Czuć klimat świąt, jeżeli ludzie grają na instrumentach i jak jest w ogóle światło zapalone, jest bardzo fajnie.
Iluminacja w tym roku bardzo, bardzo fajna, ale ogólnie y, karuzele lepsze.
Przypomina bardzo piernikową choinkę, fajna jest, naprawdę bardzo ładna.
Jest tutaj bardzo na bogato i każdemu polecamy, żeby przyjechał i zobaczył jarmark we Wrocławiu.
My jesteśmy pierwszy raz, jesteśmy z miejscowości Wilczyn.
Tak.
I zachwyceni jesteśmy. Zachwyceni. W ogóle <laughs> reniferami. Wielkopolska. Pięknie jest, pięknie, świątecznie i już mamy nastrój wigilijny.
W sumie jeszcze nie widziałem choinki, ale podejrzewam, że jest piękna, jak co roku.
A ja widziałem i iluminacje powalają, tak, czuję się tu zawsze świetnie, szczególnie przy lampce tegoż tutaj wrocławskiego grzańca.